Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Rafał Trzaskowski wygra wybory w pierwszej turze. Tak, nie, być może, czy to jest możliwe? Dwa pytania na początek. Po pierwsze, czy to jest dobre dla Polski i Polaków? Pewnie zdania będą podzielone, ale w moim przekonaniu wygrana Rafała Trzaskowskiego najlepiej w pierwszej turze i wprowadzenie tego, co on proponuje, uspokoi Polskę. Będzie to dobre nawet dla tych wszystkich, którzy fanatycznie popierają PiS i tak zwaną Zjednoczoną Prawicę, bo w żadnym wypadku nie odbierze im to praw do życia według swoich reguł, natomiast da prawo życia według swoich reguł pozostałym ludziom, którzy często te prawa mają odbierane albo są w jakiś sposób jeszcze procedowane. Będzie dobre dla Polski, nikomu nie stanie się w związku z tym krzywda, chyba że będziemy mówić o hipotetycznych hordach przybyszów z krajów afrykańskich z nożami w zębach rzucających się na co drugą Polkę i co trzeciego Polaka. No ale to są brednie. To są brednie o tym, jak wygląda statystycznie przestępczość wśród uchodźców, poopowiadam innym razem, bo jest oczywiście, istnieje. Jaki to jest problem dla krajów, które borykają się z pewnymi kłopotami. Na przykładzie Francji zwłaszcza, który obserwowałem w ubiegłym roku, ale to poopowiadam innym razem. Po pierwsze zatem, tak dla Polski będzie dobrze, jeśli Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem. Najlepiej w pierwszej turze. Po drugie, czy to możliwe? Tak. Ale moim zdaniem musi być spełniony jeden podstawowy warunek. I nie chodzi o dyskredytowanie polityków PiSu, śmianie się z Nawrockiego, chociaż naprawdę prosi się o to, żeby ciągle się z niego nabijać. To nie jest śmieszne, jeśli pomyślimy, że on kandyduje na prezydenta, ale sam z siebie jest postacią zabawną, groteskową, cyrkową wręcz. Czy nabijanie się z Mentzena też jest bardzo proste. No, oni się proszą przy swojej inteligencji i aktywności, żeby się z nich nabijać, ale nie to jest kluczowe.
Kluczowe jest stworzenie sytuacji, w której frekwencja będzie co najmniej taka jak w poprzednich wyborach parlamentarnych. Naprawdę kluczowe. Jak to zrobić? O tym za chwilę. Teraz, drodzy Państwo, jedna sprawa, tu na dole są takie przyciski specjalne, jest subskrypcja. Bardzo dobrze, jeśli ktoś subskrybuje, nie pomija moich filmów, czy chce się na mnie powyżywać, powypisywać, jaki to ja jestem średnio pół ćwierć inteligentny. Okej, mnie to nie boli. Język jest moim narzędziem, a wszystko to, co człowiek pisze czy mówi, to nic, tylko jego wizytówka. Można się ze mną pospierać, ale trzeba to subskrybować, żeby nie pominąć okazji do tego. Będzie dobrze, jeśli będziecie to gdzieś udostępniać, lajkować, tak? I pisać komentarze. Piszcie, co myślicie. Każdy ma prawo pisać, co myśli. Na tym polega w ogóle demokracja i wolność słowa. Pojawił się także przycisk wesprzyj, jeśli ktoś uważa, że moja praca to są setki godzin polegająca na zbieraniu materiałów, analizie, przygotowaniu tego, o czym opowiem, ma swoją cenę, no to można te parę złotych miesięcznie poświęcić, wspierając mnie, więc pojawił się przycisk wesprzyj tutaj. Proszę bardzo, będzie mi miło, bo to zamiast pisać kolejną książkę, zamiast pisać kolejne dziesiątki artykułów czy reportaży, siedzę nad filmami, analizując świat. Więc jest to realna, wymierna praca. Wracam do tematu. Czy Rafał Trzaskowski ma szansę zostać prezydentem w pierwszej turze? Tak, słuchajcie, analizujemy wyniki poprzednich wyborów i teraz PiS i Konfederacja razem dostały w tych wyborach 42%. Moim zdaniem to jest granica, jaką może osiągnąć tak zwana prawica. Ktoś mnie prosił, żebym wytłumaczył, dlaczego nie uważam PiSu za prawicę. Osobny temat, ale obiecuję, że zrobię w końcu rozrachunek z analizą politologiczną prawicy, lewicy, centrum i tak dalej. Zatem pozostałe 58% to są ludzie, którzy są skłonni głosować albo na lewicę, stricte lewicę, która wyraźnie mówi o swoich programach, między innymi o prawach kobiet i o tym za chwilę, no i na takie centrum nieco, centrum liberalne, chociaż rzeczywistych liberałów u nas praktycznie nie ma, a jeśli to nie mają nic wspólnego z lewicą. I o tym w zapowiadanym filmie będzie.
Jak przekonać wyborców, żeby w tak wielkiej ilości poszli do wyborów znów? Jest na to sposób, jest sposób stosunkowo prosty, tylko trzeba trochę stanowczości. Stanowczości u polityków, którzy dziś dzierżą władzę. Przeglądam sobie efekty frekwencji wyborów. I teraz frekwencja wyniosła ponad 74%, co jest najwięcej w historii Polski. Więc o coś ludziom chodziło. I co się okazuje? Więcej głosowało kobiet niż mężczyzn. Frekwencja wśród młodych ludzi w wieku 18-29 lat to było 71%. Zwykle jest w granicach 40-45. Młodzi ludzie, jak mawiają sami, mają wywalone na politykę. Ale nagle zrozumieli, że to nic. Politycy i polityka się nimi interesuje i nie mają wywalone na nich. Po prostu trzeba wybierać ludzi, którzy będą nas reprezentować i realizować program, który nam odpowiada. Jak była szansa, że ktoś nam będzie odcinał internet albo odcinał zasięgi i możliwość działania tam, to nagle młodzi ludzie zaczęli protestować. Pamiętacie sprawę ACTA? No ale tutaj też ktoś może nam ingerować, nie w internet, ale nawet w nasze życie absolutnie prywatne. Ludzie w wieku 30-39 74%, 40-49 ponad 80%. Słuchajcie, ponad połowa głosujących to były kobiety. Bardzo wiele z tych kobiet to były te właśnie, które dotąd nie bardzo się interesowały polityką, wolały funkcjonować w swoim mikroświecie, wolno. Tylko nagle zorientowały się, że makropolityka interesuje się ich mikroświatem. Co można zrobić? Zatem wracam do tej głównej tezy. Otóż parlament, Sejm Polski, powinien w trybie niemal natychmiastowym przegłosować uwolnienie praw kobiet. Prawo do aborcji, na życzenie także i prawo w ogóle do decydowania o swoim ciele. Także prawa do małżeństw jednopłciowych i kobiet, i mężczyzn. Słuchajcie, to są podstawowe prawa w większości europejskich krajów, w ogóle w większości świata. Zaraz o tym trzy słowa powiem. I okazuje się, że z przyczyn tradycyjnych, religijno-ideologiczno-kościelnych, nawet ludzie, którzy generalnie są postępowi, wolą tego tematu unikać. Nie da się. Powinno się podać pod głosowanie Prawo zbliżone do tych, które są na Zachodzie. Słuchajcie, prawa do małżeństw jednopłciowych to są niezbywalne prawa człowieka już w bardzo wielu krajach. Czy zawarcie małżeństwa przez osoby tej samej płci krzywdzi kogokolwiek? Bo to jest kluczowy powód, dla którego jakiegoś prawa do czegoś się nie uchwala. No i moja odpowiedź brzmi nie. Spróbujcie mnie przekonać, że to, że dwóch facetów czy dwie kobiety wezmą ślub sobie przed Urzędem Stanu Cywilnego, bo czy wezmą sobie w jakimś obrządku, to już jest ich sprawa i tego obrządku. Ale mówię o sprawach formalnych. Czy to krzywdzi ich znajomych, ich sąsiadów, kogokolwiek, babcię moherową, chłopca na kajaku, kierowcę ciężarówki, panią w sklepie? No nie. Czy to daje komuś satysfakcję, radość, jakieś regulowanie życia? Tak, tak. Jeśli dwie osoby chcą być razem, to mają prawo być razem także formalnie. Moim zdaniem, ale nie tylko moim. Oczywiście nie jest to rzecz, która była nam dana od zawsze. Zauważcie, że w XX wieku nie można było małżeństw jednopłciowych zawierać. Historia praw do tego działania jest świeża, bo pierwsza w Europie zdecydowała się na uchwalenie takiego prawa Holandia i to było w kwietniu 2001 roku, zatem już w XXI wieku. Potem poszły Belgia, Holandia, Szwecja, Norwegia, Portugalia, Islandia, Dania, Francja w 2013, Wielka Brytania w 2014, ale Irlandia znacznie później, bo w 2020 roku, Luksemburg, Finlandia, Malta, znaczy Irlandia Północna w 2020, patrzę w notatki, bo Irlandia sama z siebie w 2015. Nawet tradycyjnie katolicka Malta zezwoliła na małżeństwa jednopłciowe we wrześniu 2017 roku. Potem była Austria, Wielka Brytania, Słowenia, Szwajcaria, Andora, Estonia, Grecja, Liechtenstein. Co by nie rzec, mamy w tej chwili 22 kraje, które zezwalają na zawieranie małżeństw jednopłciowych. No a my jesteśmy ciągle w ogonie. Ciągle nam się wydaje, że nam się rozpadnie kultura i cywilizacja. Nam, no nie mnie, ale nawet w miarę postępowym ludziom, ale jednak związanym z tradycją. Że nam się cywilizacja rozsypie, dlatego że będzie zgoda na małżeństwa jednopłciowe. A jakby tak wytłumaczyć?
funkcjonariuszom Kościoła katolickiego, że przecież dodatkowe śluby to przecież jest dodatkowa kasa. Może by w tę stronę poszło, bo najczęściej taki argument do nich przemawia. Ale warto takie sprawy uchwalić. Co warto jeszcze? Prawo do aborcji. I nie chodzi o powrót do tak zwanego kompromisu, bo on już był tym, co wielu nazywa zgniłym kompromisem. Słuchajcie, 25 krajów w Europie ma już od lat prawo do aborcji na żądanie. Zwykle w większości to jest do 12 tygodnia ciąży. Bywa, że do 10, tak jak Chorwacja, Słowenia czy Portugalia, Holandia do 24 tygodnia, Islandia do 22 tygodni. We Włoszech nawet takich zwykle ojojoj jest do 90 dnia, chociaż mamy sygnały, że tam jest problem, bo lekarze odmawiają. Coś, co znamy także z Polski. W takich państwach jak Polska, że można w przypadku zagrożenia życia kobiety albo w przypadku gwałtu w pewnych sytuacjach, no to są jeszcze Liechtenstein, Monako, bo to są sytuacje, których w Polsce teoretycznie można, praktycznie też, tylko że też trudno znaleźć czasem lekarzy. W Finlandii czy Wielkiej Brytanii można zdobyć zgodę na usunięcie ciąży z przyczyn socjalnych i tam się podaje taką przyczynę: jestem za biedna, nie utrzymam na przykład piątego dziecka, proszę bardzo. Są tylko dwa kraje w Europie, w których w ogóle jest zakazana aborcja. I nie jest to Watykan. To jest Andorra i San Marino. I wydawałoby się, że ojej, niby nowoczesne kraje, ale wiecie co? Tam po prostu nie ma problemu. Andora to jest <laughs> niecałe 500 kilometrów kwadratowych. Tu mają Hiszpanię, tu mają Francję. Każdy może sobie pojechać na spacer i wykonać taki zabieg. San Marino to tym bardziej, to jest 61 kilometrów kwadratowych. W ogóle niewielu wie, że wewnątrz Włoch jest nie tylko państwo Watykan, ale państwo San Marino. No jest całkowicie zabroniona aborcja, no ale przejechanie 30 kilometrów czy 20 w jedną czy w drugą, już jesteśmy we Włoszech i tam możemy tego dokonać. I prawdopodobnie dlatego te państwa nie procedują pozwolenia na aborcję, bo tam nie ma jakichś protestów, wymagań. To tak jakby wyjechać sobie z Warszawy do Radomia na przykład, czy z Krakowa do Bielska Białej i już można. Ale wspomniałem o Watykanie, to też jest ciekawe, bo sprawdzałem. W Watykanie nie ma prawa karnego dotyczącego aborcji, ponieważ Watykan opiera się na prawie kanonicznym, a nie cywilnym, tak? Bo to jest państwo kościelne. Ale to oznacza, że nie ma formalnych zakazów ani zezwoleń na aborcję w Watykanie.
Czyli teoretycznie, prawnie można dokonywać. Nie robi się tego z tej prostej przyczyny, że w ogóle w Watykanie jest stosunkowo niewiele kobiet, zwykle to są pracownice. No są też zakonnice, ale ich to dotyczy rzadko. A jeśli, to myślę, że no w każdym razie prawo Watykanu nie zabrania. Więc w Watykanie to nie jest rzecz, która by była powszechna, ale nie jest zakazana. Natomiast od 78 roku dokonanie aborcji jest legalne we Włoszech, więc do Rzymu z Watykanu to można spacerem przejść i mogą to robić. Pamiętajcie, ja teraz nie mówię, czy jestem za, czy przeciw. Jestem za prawami człowieka w ogóle, prawem zwłaszcza do zarządzania swoim ciałem, ale mówię teraz w kategoriach możliwości wyborów. Gdyby prawo do aborcji zliberalizowane mocno, na wzór państw zachodnich, i prawo do małżeństw jednopłciowych, nie tylko tam związków, jakichś atrap prawnych, normalnych małżeństw, zostało uchwalone przez polski parlament. To byłby sygnał dla tych wszystkich paru milionów kobiet, zwłaszcza młodych, które dzieci mogą mieć, może chcą mieć, ale nie w tej chwili, a którym może się zdarzyć, ze względu także na bardzo słabą edukację seksualną w Polsce, zajście w ciążę. I to byłby sygnał dla nich, parlament jest z wami, głosujcie na człowieka, który będzie współpracował z tym parlamentem, reprezentuje z sobą wartości postępowe, niewsteczne, niezachowawcze, to te prawa przejdą. Cóż z tego, że wciąż miłościwie nam panujący imć Duda z całym swoim kaczystowskim garbem zawetuje takie ustawy albo wyśle do nieistniejącego Trybunału Kucharskiego, tak zwanego konstytucyjnego, w którym większość sędziów jest nielegalnych. To nic. No to oni to zawetują. No i poczekamy te parę miesięcy. Wejdzie na stanowisko Rafał Trzaskowski, no to zacznie się procedura od nowa i podpisze to. Ale to byłby jasny sygnał. Tyłek w troki, jak to mawiają czasami, i do wyborów. Bo głosujemy za przyszłością nas wszystkich. Nie chodzi o to, kto będzie pobierał pensję prezydenta. PiS-owi i całej opcji kaczystowskiej zależy na tym, żeby wprowadzić swojego prezydenta choćby po to, żeby ich ułaskawiał. Żeby ich szybko ułaskawiał. No i żeby zmienić tendencję spadkową ich popularności. Bo wielu ludzi, którzy się wahają, to są ludzie, którzy idą zawsze za zwycięzcami. Taki gęsiego, gęsiego. Więc chcieliby bardzo oczywiście. I mają szansę, jeżeli nie pójdziemy, jeżeli zrezygnujemy, jeśli albo uznamy, że a i tak nasz człowiek wygra, Albo mi się nie chce, bo deszcz pada. Oni pójdą. Pójdą, zaniosą się na noszach, pojadą na wózkach, zaczołgają się do tego lokalu wyborczego i oddadzą głos, bo to jest wierna grupa wyborców, wyznawców. Tego możecie być pewni. I teraz od frekwencji grupy demokratycznej, postępowej zależy, czy to wyjdzie. Jeżeli parlament, panie i panowie parlamentarzyści, macie przygotowane ustawy, poddajcie je pod głosowanie. Jeśli nawet nie przejdzie, to będzie sygnał, że pewna spora część parlamentarzystów myśli o tym, nie odsuwa od siebie jak zgniłe jajo, bo najpierw będziemy krzyczeć na wiecach prawa kobiet, prawa kobiet, a potem myślimy sobie, a to nie jest dobry moment. Pan Hołownia lubi tak mówić, to nie jest dobry moment. Słuchajcie, nigdy nie jest dobry moment, żeby robić rzeczy, na które nie mamy ochoty. No. Jak ci się skończy gaz w butli, benzyna w baku albo jakiś tam pieniądz na koncie, to nie jest dobry moment, żeby się to skończyło. No ale to tak bywa. Słuchajcie, zerknąłem jeszcze na to, co o prawach kobiet, prawie do aborcji przede wszystkim mówią nasi kandydaci. Rafał Trzaskowski, który nie deklaruje się jako lewicowiec, ale jest to człowiek optujący za swobodami. Mówi, że poprze liberalizację prawa aborcyjnego i zapowiedział, że jako prezydent podpisze ustawę liberalizującą. Co więcej, gdyby parlament nie wyszedł z taką inicjatywą, to sam przedstawi swój projekt parlamentowi. Karol Nawrocki rzadko mówi, zresztą myślę, że jego specjaliści od PR-u, jeśli w ogóle coś takiego tam jest, bo zaczynam wątpić, chcieli, żeby on raczej milczał, unikał tematu, ale zdążył się już wypowiedzieć raz. Nie ma jak własna inicjatywa, zawsze się potknie i trzaśnie paszczą w kamień. Przynajmniej raz powiedział bardzo wyraźnie, że absolutnie nie poprze żadnej liberalizacji, nie poprze nawet do powrotu do tego kompromisu, który był przed orzeczeniami niby Trybunału, więc nie zgodzi się nawet w sytuacji ciężkich wad płodu na to, żeby podpisać ustawę zgadzającą się na aborcję. Magdalena Biejat, która nie ma szans, ale to sympatyczna kobieta z lewicy, zapowiedziała, że oczywiście będzie optować za legalną, bezpieczną i dostępną aborcją dla każdej kobiety przy niechcianej ciąży. Szymon Hołownia stara się nie wypowiadać. Generalnie na pewno nie będzie zwolennikiem zamordyzmu aborcyjnego, mimo że deklaruje się jako człowiek popierający wartości tradycyjne, katolickie, nawet tam książki pisał z tej dziedziny.
Ale nie sądzę, żeby optował za utwardzeniem tych przepisów. Natomiast za totalnym zamordyzmem jest formalnie i podpisał to Sławomir Mentzen. Młodzi ludzie mówią, będę głosował na Mentzena, on jest fajny na TikToku, on mówi zero podatków i tak dalej. To te bzdury już punktowałem parę razy, ale w tej kwestii Mentzen milczy, bo wie, że straci tu punkty, bo przecież to właśnie młodzi ludzie od 18 powiedzmy do 30, do 30 parę, to są ludzie w dużym stopniu zagrożeni niechcianą ciążą, no bo szumią mocno, tak? Bywają tu i tam, zmieniają partnerów, szukają sobie opcji na życie. Jeszcze nie są ustawieni, jeszcze nawet jak im się zdarzy niechciana ciąża, tak jak starszym, którzy powiedzą, no dobra, no to damy radę, a oni pomyślą, nie dam rady, jeszcze nie czas. I nagle Sławomir Mentzen mówi, absolutnie nie. Znaczy prawie nie mówi o tym, bo w tych jego stand-upach, występach nie ma tego. Ale drodzy, podpisał w 2018 roku razem z Krzysztofem Bosakiem, Grzegorzem Braunem, paroma innymi tak zwaną Konfederację Gietrzwałdzką, która to jest, nie to 2019, przepraszam, celem tej grupy, tej konfederacji, stowarzyszenia takiego półnieformalnego jest budowa niepodległej, katolickiej, wielkiej Polski. I tutaj słowem kluczem jest katolickiej, to znaczy wszelka kontrreformacja, kontrrewolucja, wszystkie najbardziej zamordystyczne katolickie reguły. Zatem wyraźnie, bo tak jest w deklaracji, jest za ochroną życia także poczętego. Podpisało to już także przez internet 4200 osób, w tym znane osoby. Warto, jeśli taka osoba pojawia się w życiu publicznym, sprawdzić, czy tam obok Kai Godek, Bąkiewicza i innych nie ma także podpisu tego człowieka. Nie żeby nie wolno było, tylko po prostu w jakiś sposób ich to ustawia w rzędzie ludzi, którzy będą optować za utwardzeniem tych decyzji. Jeśli Sławomir Mentzen byłby prezydentem, pamiętaj, zero aborcji, nawet jeśli masz umrzeć w związku z tym, i zero małżeństw jednopłciowych, zero jakichkolwiek nawet formalnych związków, ponieważ to jest niemiłe ich Bogu. Bóg wprawdzie nic o tym nie mówi, przynajmniej jak znam Biblię, że nie wolno takich małżeństw zawierać. Mówi natomiast dużo o tym, jak należy mordować wszystkich, którzy nie są jak to mówią pięknie teraz, heteronormatywni, czyli wszystkich, którzy są homoseksualistami, tak? Nie, jak chcecie, to ja przygotuję takie cytaty z Biblii, żeby było wiadomo, za czym optują ci, którzy uważają, że wartości chrześcijańskie powinny nad Polską wisieć, tak jak wiszą w tej chwili w Konstytucji. Cytaty z Biblii, które powiedzą jasno, co to są wartości chrześcijańskie. Jeśli chcecie, dajcie znać w komentarzu. Wkrótce to przygotuję. Mam nawet gdzieś tam zebrany taki materiał. Słuchajcie, gdyby Mentzen rządził tą kwestią, to mielibyśmy mniej więcej tak, jak jest w Salwadorze, Nikaragui albo Hondurasie. Czyli za aborcję jest nawet do 20 lat więzienia dla lekarza i 8, 16, 12, 20 lat nawet dożywocie dla kobiety, jeżeli uznają, że to celowo zrobiła. Ale co więcej, w niektórych z tych krajów nawet za poronienie można iść na 5-6 lat do więzienia, bo zabiłaś dziecko, tak? Proszę bardzo, to jedźcie na Dominikanę, tam żyjcie, tam z różańcem sobie chodźcie i umierajcie w takich sytuacjach. Natomiast my mieszkamy w Polsce i jeśli parlament podejmie taką inicjatywę, nawet jeśli zablokują to jakieś trzecie drogi, jakiś pan Kosiniak-Kamysz, który powinien tutaj szkaplerz, różaniec nosić w tej kwestii zwłaszcza, to przynajmniej będzie sygnał, że jest taka wola, jeśli wybierzemy Rafała Trzaskowskiego, no to będzie szansa na bardzo szybkie rozwiązanie tej sprawy. Wspominałem na początku jeszcze, że takim sygnałem zewnętrznym, który może doprowadzić do tego, że w pierwszej turze wygra Rafał Trzaskowski, jest jeszcze coś. Otóż jeżeli faktycznie Donald Trump przyjmie zaproszenie Putina na trybunę 9 maja, żeby machać jak Breżniew tym przejeżdżającym samochodom i atrapom pocisków i tym żołnierzom maszerującym, no to Jarosław Kaczyński i jego strona będzie w czarnym dołku, w dołku z mazią, bo oni uwielbiają Trumpa. Z drugiej strony Jarosław Kaczyński nadal twierdzi, że to Putin zabił jego brata, prezydenta Rzeczpospolitej. I nagle uwielbiany Trump jedzie do zbrodniarza Putina i razem machają łapkami. Więc to może spowodować, że część ludzi niezdecydowanych odwróci się od tamtej strony, albo ludzi, którzy w ogóle nie byli dotąd zainteresowani, nagle powiedzą: nie, no dość tego dziada, głosujemy przeciwko jego wybrańcowi. Ale najwięcej w tej kwestii może zrobić polski parlament. Tak to widzę.